Witam wszystkich, witam drodzy przyjaciele. Zrobiliśmy już wiele. To był ten pierwszy etap rozwoju, to był Ruch Palikota. Zrobiliśmy szczepionkę na klerykalizm, na homofobię, na szowinizm. Ta szczepionka już działa w polskim społeczeństwie i teraz trzeba tylko jak najwięcej ludzi nią zaszczepić. Ale najważniejsza jest przyszłość, to co będzie przyszłością naszą, to po co tutaj się zebraliśmy. Teraz rozpoznawalność już mamy. Teraz już wszyscy wiedzą, czym był Ruch Palikota, czym jest i będzie nasza nowa partia Twój Ruch. Ale teraz trzeba nam wiarygodności, wiarygodności w oczach społeczeństwa. Ludzie muszą nam zaufać, że jesteśmy w stanie sprawować władzę, że jesteśmy w stanie ją przejąć, że w każdym zakresie, w każdym zakresie społecznym, w każdym zakresie gospodarczym jesteśmy kompetentni. Dlatego potrzebni są nam nowi ludzie, nowi doradcy, potrzebne są nam partie polityczne, które tutaj widzimy i gościmy, reprezentacje. Dlatego potrzebna jest nam jedność, połączenie. Musimy teraz działać razem. Tylko tak zbudujemy naszą wiarygodność. Ale co mamy zrobić? Musimy odpowiedzieć na to, co dręczy Polaków, to, co jest ich problemem. Musimy odpowiadać na emocje, które przeżywa społeczeństwo. To są także nasze emocje. Musimy znaleźć dla nich tą odpowiedź. Musimy odpowiedzieć na niepewność, na brak zaufania do każdego, a w szczególności do skuteczności klasy politycznej. Na poczucie bezsilności, które bardzo często nam towarzyszy, deficyt godności, poniżenie, jakiemu Polacy bardzo często polegają z rąk władzy i z działania systemu, którym, z którym mamy do czynienia. Także na niesprawiedliwość i frustrację i złość. Musimy znaleźć na to odpowiedź, musimy wiedzieć, jak to zrobić. I ręczę wam, że wiemy, to zrobimy, tylko musimy działać razem.
Ale ten plan się nie uda, jeśli będziemy działać chaotycznie, jeżeli będziemy reagować do, na doraźne zapotrzebowanie polityczne tylko. Ten plan musi mieć w sobie, ma i będzie miał coraz wyraźniejszą zmianę filozofii, zmianę filozofii społecznej, zmianę gospodarowania, zmianę pozycji obywatela, pozycji człowieka, każdego pojedynczego człowieka w państwie. Każdy z nas musi stać się podmiotem, a nie przedmiotem oddziaływania polityki. To jest nasze zadanie i to zrobimy. Już Ruch Palikota złożył ustawy, które pokazują pewien kierunek, którym pójdziemy. Musimy złamać pewną, tu chcę powiedzieć moim zdaniem bardzo, bardzo ważną rzecz. Otóż nie ma zasadniczej sprzeczności między ludźmi pracy a przedsiębiorcami. Każdy z nas może być przedsiębiorcą. Ja byłam przez większość swojego życia przedsiębiorcą. Każdy z nas może nagle być pracownikiem. Nie ma, nie można pogłębiać tych różnic, nie dajmy się manipulować. Właśnie przedsiębiorcy i pracownicy, my wszyscy będziemy razem budować nową Polskę. Jest, istnieje sprzeczność, którą trzeba rozwiązać, która jest podstawą w moim przekonaniu polityki naszego ruchu. To jest antynomia, sprzeczność pomiędzy światem wielkiego, zglobalizowanego kapitału, a światem przedsiębiorczości i pracowników w Polsce. Tu musimy znaleźć rozwiązania, w jaki sposób wykorzystać kapitał, międzynarodowy kapitał, który jest siecią władzy, realną siecią władzy, bo pieniądz rządzi światem. Jak wykorzystać z korzyścią dla społeczeństwa, z korzyścią dla Polski w taki sposób, żeby można było budować nasze społeczeństwo, a nie poddawać go wyzyskowi i eksploatacji. Proszę Państwa, chcę jeszcze o jednym powiedzieć, mianowicie chcę zwrócić Wam uwagę, że przez dwadzieścia lat w Polsce tylko mówi się o prawach człowieka, a tak naprawdę Polska nie dobiła do tego standardu, do tych standardów, które obowiązują w Europie. Musimy jako nowa siła polityczna, która mam nadzieję zwycięży, która mam nadzieję będzie niosła społeczeństwu nowe prawo, prawo, które będzie czyniło każdego człowieka podmiotem swojego działania. Musimy pamiętać o tym, że prawa człowieka, które niesie ze sobą Europa, są największym dorobkiem europejskiej cywilizacji, do której od zawsze należeli, należymy i mam nadzieję będziemy należeli. Idziemy do Europy.
Weźmy od Europejczyków to, co najlepsze. Weźmy prawa człowieka i zastosujmy tutaj w Polsce. Zróbmy to i mamy taką siłę, widzę tę, tą energię, tą siłę na tej sali. Dziękuję Państwu bardzo. Chcę poprosić Roberta Biedronia, właśnie naszego rycerza, działacza, który walczy o prawa człowieka, dla którego prawa człowieka są najważniejsze. Myślę, Robert, że o tym powiesz. Dziękuję.